Widzowie, witajcie na moim kanale Jula Krejzolka i dzisiaj konkurujemy z mamą, kto urządzi lepszy pokoik dla Sisi. Mamuś, wybierasz dom, w którym będziemy urządzać pokoje.
Witam serdecznie. Tak, dobrze. To znaczy co? Mamy dwa domki, tak?
No klik, no tak, willa to jest niedostępna.
Aha, niedostępna. Czyli ten albo ten.
Tak.
No to w tym myślę, żebyśmy sobie urządziły.
Okej, czyli taki zwierzaczkowy. No to kto najpierw? <laughs>
To może najpierw ty sobie urządź, ja popatrzę, ponieważ muszę troszeczkę się zaznajomić z obsługą. I wybierzmy pokój może, nie?
Okej. No jaki byś chciała? Tutaj jest największy pokój.
No to może ten największy.
Chciałabyś ten? Bo każdy ma swój pokój jeden.
A w ten sposób sobie myślisz, żeby zrobić?
No.
No to podobne są chyba te dwa. Ten i ten, prawda?
Aha. Aha.
Czy ten i ten? Jak uważasz?
Nie, chyba te dwa to są obok siebie.
Ale ten wydaje mi się większy niż ten.
No.
Prawda?
<laughs> To będzie trudne teraz dodzielić.
Może zróbmy w ten sposób, że wybierz sobie ty, który chcesz dekorować pokoik, a później...
No ten największy.
<laughs> Cwaniara. No dobra, nie ma sprawy.
<laughs>
A ja sobie w takim razie wybiorę ten.
Ej, ten ze stokroteczkami. Dobra, to ja zaczynam największy pokój dekorować. To może sobie wybierzmy na początku tapetkę. O tą. Bo to w końcu ma być dla Sisi. <laughs> Pokój dla Sisi, więc może taka milusia podłoga.
A może wyjaśnij, kto to jest Sisi, chociaż widzowie pewnie, jeżeli oglądają twój kanał, to też wiedzą.
A, Sisi to jest mój piesek, więc urządzamy właśnie pokój dla pieseczka. To może tutaj taką kość damy. Tutaj to...
Chciałam zaznaczyć, że Sisi jest rozmiarów szczurka, <laughs> więc ten pokoik <laughs> będzie dla niej bardzo duży.
<laughs>
<laughs> Ale będzie miała przynajmniej wygodnie.
No. No. Teraz... Jakby co, to ten telewizor jest do puszczania i kołysanek.
A czemu jej zasłoniłaś okno?
<laughs> No dobra, dam na środku.
No nie, no rób po swojemu, ja tam nic nie mówię.
<laughs> Teraz które legowisko by wybrać? Oj. To jest chyba bardziej kotkowe legowisko.
To kasujemy. O, to jest duże, ładne. To też. No, wszystkie są ładne. Nie wiem, który wybrać.
Masz duży pokój, możesz wszystkie położyć.
<laughs> No tak, wszystkie, wszystkie. Okej.
Nie, no żartowałam oczywiście.
<laughs> Ale... O, to jest mata chłodząca. Dobra, zostawiam. Nie wiedziałam, że to mata chłodząca. Z daszkiem, żeby miała.
Obserwując wcześniejsze filmiki, które Juleczka nagrywała, jak urządzała <laughs> pokoje, jak już zauważyliście, Julka jest mistrzynią wciśnięcia wszystkiego w każde pomieszczenie.
<laughs>
Po prostu jak, prawda, tutaj klocuszki Lego, wszystko już obok siebie, tak. Da radę wcisnąć. Ja bym nie dała. Julka da radę.
Nie wiem, co by jeszcze... Bo ona takie zwisające lubi, jak coś jej zwisa, to się tymi bawi, ale może nie. No to nie pasuje. No i dywanik. Jaki by tutaj dać? O, ten pasuje, zobacz, mamuś.
No, śliczny, biały jak Sisi.
<laughs> No.
Pod warunkiem, że się nie ubrudzi.
<laughs> Teraz może obrazek. Oj.
<laughs> A to co?
Żaluzja.
Mhm.
Znaczy te, co się zasłania okna.
Zasłony.
No, zasłony. A. Teraz tak. O. Tutaj jeszcze coś. Oczywiście na końcu jeszcze dodatki do tego pokoju. To znaczy teraz nawet można, bo tutaj chyba są dodatki dla piesków. Chyba że nie ma tutaj dodatków. To dam, to dam. Ona się lubi bawić takimi zwisającymi, więc to dam. Co by jeszcze jej dać? Teraz tutaj. Może żeby sobie skakała.
Aha, czyli plac zabaw jej robisz w pokoju.
<laughs> Tak.
Nie, no mądrze, no musi się gdzieś bawić.
No. Tutaj zabaweczki. Piłeczko. Wiewióreczka. Frisbee. No. I to chyba wszystko. Jeśli ja to pomieszczę do tej kości w ogóle.
Chyba nie, ale w sumie tutaj to tu.
A, to takie sprytne do schowania, tak? A.
Tak. Tu. O. Nie no, maskoteczki troszkę. Zostawię je otwarte, żeby mogła sobie wybrać, co by chciała.
Generalnie u nas w domu też tak ma, prawda, że ma swój taki pojemniczek na wszystkie zabaweczki i jak tylko chce się pobawić czymś, to podchodzi i sobie wybiera.
No. Więc tutaj też tak będzie miała. Co by jeszcze tutaj dodać? <laughs> Mamuś.
To jest twój pokój.
<laughs> Ja nie wiem, co dodać. Może jeszcze... Tylko gdzie to było? O. Dla niej drzewko <laughs> do zginania.
No w sumie no nasza Sisi ma coś z kota, więc <laughs> może być.
<laughs> No. Gdzie to było? Gdzie to było? A czego ja szukałam? <laughs>
Ja nie wiem.
Aj, czego ja szukałam? Dobra, to weźmiemy jakąś lampkę. O.
To jest z pieskiem czy z kotkiem?
Okej. Z pieskiem tutaj, z kotkiem.
Aha. Nie wiem, czy ja się połapię, widzowie, z tymi tutaj dodatkami.
<laughs>
Gram po raz pierwszy, więc...
Oj. Przepraszam Was za te powiadomienia, co wyskakiwały, ale teraz już nie będą wyskakiwać, więc wracamy do robienia domku. Gdzie to było i w ogóle co ja szukałam? O to pamiętam. To i to i to. <laughs> No co, mamuś?
Ale że to na kubki.
<laughs> Tak.
A rozumiem. No, musi być miejsce, tak.
Tylko, że gdzie tu? O, spada. O. I tu. I co jeszcze by tutaj dodać? Nie wiem, co jeszcze. O, najważniejsze. Zapomniałabym o najważniejszym.
No i Sisi byłaby głodna.
<laughs>
I bez wody.
Co by jeszcze tutaj dodać? Zabaweczki, zabaweczek ma już wszystko. Szafy. No nie, potrzebna.
Okej, myślę, że mój pokój już jest gotowy. Teraz mamuś, teraz ty.
No to pokaż swój pokój, jak wygląda, żeby wszyscy widzieli.
No, mój, tam jest ogródek, ale nie urządzę.
Może oprowadź nas po tym pokoiku, co do czego służy i tak dalej.
O, ma tutaj. Dobra, muszę czymś pokazywać. Czekajcie, o. Tutaj mamy jej zabaweczki. Tutaj do robienia jej spraw. <laughs> No i że do załatwiania się. Tutaj mamy do leżakowania. Tutaj matę chłodzącą. To musimy usunąć. Tutaj żyrandol. Tutaj mamy zasłony, obrazki, telewizor do puszczania kołysanek, kosz, mini plac zabaw. Tutaj drzewa. No i ogólnie tak się prezentuje mój pokoik. O. To znaczy Sisi pokoik, który zrobiłam ja. No i teraz mamusia.
Śliczne.
Nie pamiętam już, który tu pokój wzięłaś.
To był ten?
Nie wiem, który ty wzięłaś. Chyba ten ze
No ten. No ja mam o wiele mniejszy, ale to nic. Też myślę, jakoś damy radę. Od czego by tu zacząć? Czekaj, niech ja się tutaj połapię, gdzie co jest w ogóle.
<laughs>
Więc tak. Może tak. Może najpierw dywanik wybiorę. Ty wzięłaś ten biały, więc nie będę po tobie papugować. To jest kotkowy, to nie. Pieskowy widzę jest tylko jeden, prawda?
No.
Dobra, serduszko weźmiemy na razie. Najwyżej później zmienię. Tutaj mamy łóżka, a legowiska dla psa też tutaj, tak?
No tak, no.
Przepraszam, że się pytam, robię to pierwszy raz, więc chwileczkę.
<laughs>
No, ojeju, co to jest? Normalnie jak ta...
Legowisko. Puszka.
Jak puszka, dokładnie. Z jakąś konserwą.
<laughs>
<laughs> Okej. Nie, tego nie chcemy, tego nie chcemy. Ale tu nie ma dla psów.
No co? Zobacz! To jest...
Co?
Stokrotka jest dla psów, to jest dla psów, to jest dla psów. To u góry to jest dla psów, to jest mata chłodząca, no i...
Dobra, już wiem.
<laughs>
Już mi tutaj nie rób. To ja sobie wezmę to, damy takie o. Ty nie masz tej, prawda?
To nie wiem, czy to nie jest dla kota. Aha.
Aha, ale tu jest łapka.
Ale uszy kota. No dobra, trudno.
No dobrze, umówmy się, że Sisi jest podobna do kota. Może być. Dobra. Musisz wstawić tutaj zdjęcie Sisi, jak wygląda. Później, dobra. A to? Może takie?
To jest z rybą dla kota.
Oj, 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 to nie. Gdzie tutaj jest kosz? O, jest. Dobra.
<laughs>
<laughs> Okej, leżankę mamy. Teraz co? Teraz byśmy wzięli może Na ubrania to raczej nie będzie potrzebować.
<laughs>
Ale pomyślałam sobie, że może dla pieska weźmiemy o coś takiego. I tutaj pochowiemy jej jakieś rzeczy.
To później.
No bo nie będę jej brała toaletki, bo myślę, że aż taka strojnisia nie jest.
<laughs>
Dobrze, teraz może to jest bardziej kot, nie?
No.
Ale to już jest takie psiakowate. Proszę, raz.
Dwa to wziąłeś.
Wiem, specjalnie. Ja wiem, co robię. Chyba.
<laughs> Chyba.
Czekajcie. No i co, to wszystko, co tutaj jest?
Nie no, jeszcze parę mam.
Obrazki. To chyba lama, nie? O ile dobrze widzę. Bo nie mam okularów.
Nie wiem, lamotygrys.
Lamotygrys. To nie, nie będziemy jej straszyć.
Chyba. Nie, nie lamotygrys, lamot... Nieważne.
Kotków też nie będę jej dawała raczej do pokoiku. Nie będę jej drażnić.
<laughs>
A ty miałaś taki obraz ładny. Ty to dałaś, prawda?
Tak.
Nie będę po tobie papugować, więc wezmę, wezmę, wezmę. To jest kot.
Weźmiesz. Co? To jest pies!
To kot. Piesek! Wybaczcie, kochani, nie mam okularów, tak jak spadło.
<laughs> Bo to się nie bierze, tylko stawia na drzewo.
A, dobra, okej.
<laughs>
<laughs> Nieważne. A tu są zasłony.
Tak.
Ty wzięłaś te, prawda?
Tak.
Żółte. No to ja, żeby nie papugować po tobie, wezmę białe. Zakryło okienko.
<laughs>
Dobra. Jeszcze coś widziałam, takie to są łapy psia? Tu.
No.
To. To jest łapka taka psia jakby.
Chyba kocia, bo one mają pazury i tak niszczą wszystko. A to jest podrapane, chyba.
Boże, dobra. To nie chcę. Czy na tym byłam? Byłam w tym.
<laughs>
A w tym?
Nie wiem.
Nie byłam.
Nie byłaś chyba.
No ale to nie będziemy. Mało tych rzeczy jest tutaj do wyboru.
No tutaj jeszcze masz na górze to.
A, no popatrz, ja myślałam, że to jest tak malutko.
<laughs> Nie.
Ale to tyle tylko.
Nie, tutaj masz kuchnię.
No dobrze, no to ja wezmę na pewno kostki dla niej. O. Nawet kilka. Coś dla psiaków, jakaś karma tutaj jest?
A czekaj. Podpowiem ci tu.
A miseczki właśnie. Miseczki muszą być. To nie to, że papuguję po tobie, no bo nie ma innych z tego, co widzę tutaj, prawda?
Jeszcze jest...
Aha, jeszcze taka. No dobra, nawet bardziej będzie mi pasować, bo mam tutaj żółte elementy w tym.
Którą wolisz?
Więc tą miseczkę damy. Cyk. Nie zaglądam tam do Julci pokoju. Nie, nie, nie.
<laughs>
Co tu jeszcze? O, to już takie rzeczy bardziej niepotrzebne dla pieska.
O, i tutaj może byśmy jakoś trochę zieleni wprowadzili do tego pokoiku. Może taki wiszący gdzieś byśmy tu powiesili. A czemu to na czerwono jest? Czy ja nie mogę tego tutaj powiesić? A nie, dlaczego?
A pójść? O.
To dlaczego było na czerwono?
Nie wiem.
Nieważne. No powiem Ci, że to bym też z wielką ochotą wzięła, ale <laughs> generalnie cały pokój będę miała tutaj. Chociaż tak po środku.
<laughs>
Nie, dobra, to musi się różnić od Julci inwencji, więc... Dobra. Wiecie co? Nie będę przesadzała z tą zieleniną w jej pokoju, bo generalnie... Ale zmienimy sobie podłogę
Na zieloną. <laughs>
na zieloną. Nie, no przecież to nie.
No musisz przyciągnąć. O. <laughs> Tak jak trawa.
No, powiem Ci, że to ciekawie wygląda. A to? No, też fajnie. Sisi jest jasna. Coś takiego. O, to będzie idealne. Dobra, to mamy to.
I się wtopi w podłogę, bo jest jasne.
Topi się dokładnie, tak jak u nas w twojej maskotki. A jeszcze bym chciała ścianę.
Albo tutaj masz tapetę, albo tutaj masz, żeby pomalować.
Aha. Tapeta jest też taka sama jak... No nie, czuję się jak w łazience, to nie, <laughs> może lepiej nie.
<laughs> Ja też.
Wiesz co? A łapki są? To jest psiak.
No.
No chodź tu, widzicie, ja jeszcze mam problem, żeby... Ale obiecuję poprawę. Ty masz taką samą.
<laughs> No, mam taką samą.
No nie, no być drugim.
Tutaj, zobacz. Tutaj jest łapkowe, niebieskie albo żółte. To znaczy
Żółte właśnie, mnie bardzo odpowiada żółty kolor do mojego pokoiku. O, idealnie. Dobra. Przepraszam, a czy na tych kościach, na tych to coś można zawiesić? Czy one tylko są po prostu...
zawiesić.
Można coś zawiesić, ale co na przykład?
Tak. Ubrania.
Psie ubrania. Są tu psie ubrania.
Nie. <laughs>
No i to jest problem, to jest błąd, powinny być. A to jest...
Kolor ścian.
Ale jak zaznaczę tym kolorem, to co? To łapki mi znikną, będzie jednolity kolor.
Tak, tak.
To nie, my nie chcemy tak robić. Dobra. A tu co było? Podłoga. Czyli generalnie stąd ja już tutaj nic nie wezmę, prawda, Julciuś?
No, jeszcze jedynie możesz na przykład coś na zabawki i zabawki.
O, właśnie. To musi być koniecznie. Ale tak, wzięłam jej kości, które zastawiłam tymi miskami, ale to...
<laughs> W sumie tutaj masz szafę dużą na zabawki.
Cyk. Cyk. No, tam wskakuj.
O.
Może to jedzonko, to jej damy tutaj. Załóżmy, że tutaj są drzwi, więc...
Mhm.
Czyli...
<laughs> Pakuję Sisi, słuchajcie. Sisi wyjeżdża. Nie no, żartuję oczywiście, to żart. Najładniejsza jest ta kość, którą wzięła Julka.
<laughs>
Ale nie będziemy oczywiście zgapiać. A to, co jest narysowane, przepraszam.
Taki stworek.
Nie będziemy straszyć Sisi.
Znaczy nie wiem, jakaś tam postać.
Tutaj damy może dwie takie.
I tutaj masz zabaweczkę. No weź.
Tylko tak bym chciała równiutko, ale chyba się to tak nie da.
Trzeba idealnie postawić, żeby było.
No i teraz będzie zabawa. No coś takiego. Są zabaweczki. Cóż to nasza Sisi lubi? No powiedzmy, że weźmiemy taką zabaweczkę. Cyk. O!
Co?
Ty tego nie brałaś chyba, nie?
Nie.
A co to jest?
Nie wiem. Chyba legowisko albo
<laughs> Nieważne, no dobra. Ty wzięłaś którego podłużnego? Białego czy szarego?
białego. A szary to kot.
Oj, oj. Nie wiem, to jest taki bardziej drapak dla kota, nie?
Ale Sisi jest kotem.
No Sisi ma coś z kotka, więc generalnie mogłoby być.
Jest kotem, chociaż jest psem.
Tylko wtedy musiałabym to przesunąć tak i dać tam bardziej. O! To bym musiała przesunąć bardziej tutaj. Cokolwiek to jest. A ona nie ma legowiska jeszcze. A nie, legowiska ma, no.
<laughs> Ciekawe, dlaczego Sisi ma coś z kota.
Też się zastanawiałam nad tym, ale nie umiem na to pytanie odpowiedzieć. I tutaj jej damy te zabaweczki. O. Tylko jak na razie mam jedną zabawkę. <laughs>
<laughs> Zabaweczki, zabawkę.
To weźmiemy jej. O, takie pluszaki. To ona uwielbia gryźć.
Ja też to wzięłam.
Nie wiedziałam, że ty to wzięłaś, już to będzie. A piłek nie ma?
Tutaj masz piłkę, no ale już to wzięłam.
To wygląda jak bombka. Dobra, nieważne.
Ale co?
<laughs> Okej, to jej też weźmiemy. O, i tu jest jak takie coś piłkopodobne. Cyk.
To jest dla kota. Bo tam tutaj jest <laughs>
Dobrze. I co? Tu jeszcze mamy ciekawego? Tu bardziej do ogrodu. O, to jest piłeczka, proszę. <laughs> Aczkolwiek chyba troszkę za duża dla naszego szczurka małego.
psiaczka.
To mogę jeszcze tutaj postawić, też może się tym bawić.
Tylko jeszcze się zastanawiam, a czy to jest pudełko?
Z czymś.
To ja nie chcę z czymś. A to tutaj, sorry. A to? A to jakieś takie małe.
Frisbee.
No dobra, no dam jej.
Do rzucenia.
Może się pobawi. A jeszcze chciałabym sobie coś zawiesić tutaj na te kości, które mam.
No to musisz jakieś ubranie dla siebie wziąć.
Dla siebie. Gdzie są ubrania?
No musisz... Mogę cię przebrać. <laughs>
Nie, dobra. Dobra, kochani, ja myślę, że to by tak wyglądało. Na tych kostkach chciałam jeszcze coś zawiesić, no ale nie ma dla piesków jakichś takich akcesoriów, które można by wykorzystać tutaj.
No chyba.
Szufladki są puste. Myślę, że na razie to wystarczy. Także tak wygląda mój pokój dla Siski. Tak, tutaj okienko, tutaj mamy kwiatuszka, tutaj mamy... Czym ja mam to pokazywać palcem? Mi tak nie widać przecież.
<laughs> No.
No nieważne, no widzicie. Po prawej stronie stoi szafeczka, tam znajdują się różne akcesoria dla Sisi. O, proszę bardzo, tak. Na szafeczce stoi zdjęcie Sisi.
To nie jest zdjęcie Sisi.
Cichutko. Tutaj taki... Nie to.
<laughs> Drapak.
Drapak, no drapak, prawda, do zabawy. Tu się może schować pod spodem w tym drapaku. Tutaj ma bardzo wygodną leżankę, w której się może schować, może się... Ona się nie zamyka. Zabaweczek mnóstwo ma, ma swój dywanik w kształcie serduszka. No i tak to wygląda. Czyli to jest pokoik zrobiony przez mamę, a to jest pokoik zrobiony przez Julcie.
Julcie. Jula.
Duży masz ten pokój, fajny. No i oceniajcie w komentarzach, który Wam się bardziej podoba. Czy pokój mamy, czy Julci.
Czy pokój Julii? Juli.
Bardzo jesteśmy ciekawe, jak ocenicie naszą pracę.
Napiszcie w komentarzach, czy Jula, czy mama, czyli który pokój. I ja jeszcze wam pokażę, bo w mojej willi troszkę się pozmieniało. I jakby no czemu ja weszłam w pierwsze piętro? Dobra, na drugim piętrze się troszkę zmieniło. Więc muszę wejść na drugie piętro. Wchodzę na drugie piętro. Wchodzę, wchodzę, no i...
Coś wolno ci to idzie.
<laughs>
Prędzej by było po schodach.
Nie ma tutaj schodów. I tutaj się pozmieniło, bo tutaj jest moja gamerownia. I ogólnie toaletka i biurko. I tutaj jest mój pokój.
Ojej.
A ostatnio polubiłam czarny, wstałam i od razu po prostu lubię czarny <laughs> i wszystko zmieniłam prawie na czarne. No i tutaj jeszcze muszę kuchnię i tutaj jeszcze mamusię musimy wziąć. Mama, mama. Gdzie jesteś?
Poszłam na zakupy.
<laughs>
<laughs> Nie mam, nie poszłam do sklepu.
Dobra, musimy zobaczyć. O, tutaj jesteś.
Ładnie, no mamę zgubiłaś.
<laughs> A troszkę inne ci ubranie <laughs> zrobić.
No wiesz, to tak, bo taka podomka trochę. Jakby. Także może, nie wiem, jakąś... No, wiesz co, powiem ci, że tu jest taki wybór.
Wybierz sobie, jakie chcesz ubranie.
Czekaj. Niech ja zobaczę, co tutaj w ogóle jest. A, no cóż. Tak, Julcie złapało, <laughs> także nie przejmujcie się, bo... No czekaj, dobrze, czekaj. A może coś takiego?
Chcesz?
Albo to. No nie, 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 nie. Niekoniecznie. A może to? No tak. O, to.
Toca Boca.
Tak nie mogę. O! To chyba tak najbliżej.
To samo co ja.
Ty masz to? To nie, no nie będę się ubierać jak córka.
No? Ale nie, ty... <laughs>
O, widzisz, coś takiego. No to już na pewno lepsze niż tamto. Dużo jeszcze jest tych strojów.
Tak, 2000, bo taki pakiet mam, no i 2000 plus strojów.
A, nie, dobra, to ja to szybciutko coś zaraz wybiorę. Zaczekajcie, kocha.
<laughs>
O, żeż, co to było?
Może za chwilkę się widzimy, jak mama coś wybierze.
Tak, ja myślę, że tak, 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 tak.
No. <laughs> Okej, mama w końcu <laughs> zrobiła swojego skina. Wygląda on o tak. Troszkę sobie pozmieniała. No i bardzo dziękuję za suby i za lajki. I napiszcie w komentarzach, co chcecie, żebym zrobiła na kolejny odcinek. Pa, pa, zostawiajcie sobie lajki.
Pa, pa!